Ratunku. Potrzebuję pomocy psychologicznej, a mnie nie stać, więc t four stream kropka p l slash wpłata slash nachos. Nie no, dobra. A tak serio, to potrzebuję pomocy psychologicznej, bo siadła mi psycha. Nie wiem, to trochę przesadzam, nie potrzebuję, ale tak mi siadła psycha, że sobie nie wyobrażacie. Więc co się stało, zapytacie? Chodzi o szkołę. I nie chodzi o to, że po prostu powrót do szkoły i koniec wakacji, już to samo jest złe. Jest znacznie, znacznie gorzej. Więc co się takiego stało w szkole, się zapytacie. Od początku. E, rok temu, nie, nie, w tamtym roku szkolnym, trzy miesiące temu, nagrałem, e, wrzuciłem na YouTube'a i no, zrobiłem e, piosenkę Piwniczak. I on, to była tak naprawdę, w sensie tak naprawdę, ja tego nigdzie nie ukrywałem, ale to był e, praca na konkurs do szkoły. Tam e, konkurs Szkoła bez szkoły i że tam trzeba nagra- zrobić filmik, nagrać, zrobić, kto jak woli, e, dotyczący radzenia sobie na lekcjach i tak dalej, i tak dalej. Kochana mamusia mi postanowiła przynieść zupę, bo niby nie zjadłem, a tak naprawdę ja zjadłem zupę i teraz mam po prostu drugą. Nie wiem, co ja mam zrobić, w sensie zjem, ale to za chwilę. Kontynuując. Wszystko, mm, wszystko by było fajnie, już temat tej pracy zakończony, wygra, ja wygrałem konkurs, wszyscy są zadowoleni. Ale na pierwszej radzie pedagogicznej w tym roku yy, nauczycielka odpowiedzialna za ten konkurs, yy, będąca jury, yy, przypomniała sobie o nim i uznała, ej, może puścić na forum wszystkich nauczycieli wygraną pracę konkursową. No i to zrobiła. No i dobra, okej, w sensie no, nauczyciele zobaczyli moją nutę, straszne, nic się nie stało takiego. Ale im się spodobała. I uznali, że trzeba ją puścić w każdej klasie. Wy to rozumiecie? Ja wczoraj w szkole chodziłem od klasy do klasy i puszczałem moją własną nutę. I to jest straszne. Naprawdę. Ale to jeszcze nic. Wiecie, nuta się skończyła, oni proszą o bis. Niektórzy proszą o bis, no to się puszcza. No to się puszcza bis, niech będzie, bo nauczyciel też każe bis puścić. No. Ale czasami na autoranie się następny puszcza filmik. Na przykład Grappa Ice w mojej wersji. I ja mam ją wyłączyć, a wszyscy mówią, nie wyłączę, nie wyłączę. Nauczyciel, nauczycielka mówi, żebym nie wyłączał. To jak mi mówią, żebym nie wyłączał, nauczycielka mówi, no to, no to jej nie wyłączam. I leci moja wersja Grappy Ice.
Straszne. Straszne przeżycie, naprawdę. Ale dobrze, nie wiem jakim cudem przeżyłem to wczoraj. To jeszcze było do przeżycia. Ale dzisiaj przychodzę na matematykę, a pani mówi: o, Maciek, ja nie wiedziałem, że ty masz kanał na YouTubie i taką pasję masz. Obejrzałam parę twoich filmów. Obejrzałam parę twoich filmów. Wy to rozumiecie? Moja nauczycielka mnie ogląda. I sam ten fakt już jest straszny, stresujący i tak dalej. Ale dobrze, przeżyję. Tylko on się wiąże z paroma rzeczami. Po pierwsze, przeklinam dużo i tutaj troszeczkę tak słabo, jak wiem, że nauczyciele, rodzice i tak dalej oglądają, ale dobra, no już niech będzie. Jest znacznie gorsza rzecz. Tutaj bardziej takie osoby, które nie są na, nie oglądają mojego kanału od dwóch tygodni. Byki, podczas lekcji, wy wiecie, jakie ja poradniki robiłem. Wiecie, a jak nie wiecie, to możecie sobie szybko znaleźć, jakie ja poradniki robiłem. Poradniki na elekcję. No, właśnie. I w momencie, kiedy nauczyciel ogląda, to tak średnio. Więc nie wiem, co ja mam zrobić. Nie wiem. <laughs> Poddaję się po prostu. Zostawię, mógłbym je usunąć, ale zostawię już te filmy w spokoju. Dobra, no i w sumie tyle. No już powiedziałem wam co i jak. trzydziestego pierwszego sierpnia miałem osiemnastkę i y, mam dużo prezentów i zrobię vloga z tego, z tych moich prezentów. To będzie niedługo, ale muszę jeszcze dokończyć ogarnianie tych prezentów, bo jest parę z nimi spraw. No i co? Siema. Życzę wam, żeby wam nie psycha siadła tak jak mi.